Siemaneczko widzowie! Dzisiaj są moje urodziny, więc kupiłem karnet zadymiarski z plusem, jak już widzicie na moim koncie. Ja się bardzo cieszę, myślę, że będę miał już od razu cały karnet, bo wpisał dwadzieścia procent postępów, ale nie zobaczyłem tego, że dwadzieścia procent postępów, ale to jest nieważne. Więc dzisiaj odblokowywujemy calutki karnet, no prawie calutki karnecik, brakuje mi naprawdę mało, jak widzicie. Jestem super, bardzo się cieszę ogółem. Więc pierwsze odbieramy sobie blink i drugi blink. Zobaczymy mój stan konta za chwilę. Mamy blink, widzowie, odznaka.
Bary!
No Jezu, ja miałem tego nie odbierać, przepraszam. Jezu, to przez przypadek nie, odbiera, nie odebrałem. sto blinka, tysiąc monet. Kolejny tysiąc monet. No kurde, czemu tak zacina? Aż chcę mieć ten karnet. Ej. <laughs> Mam jakieś sto czterdzieści złotych Pace of Carda i właśnie kupiłem sobie to. Ej, nie wiem czemu, ale mi tak zacina. Ale to jest nieważne, widzowie, bo mam karnet! Szkoda, że tego się pominąć nie da. Więc zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę. O kurde, czemu ja to odbieram? Ja tego nie chcę odbierać. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę jako prezent. dziesięć gemów. Jakie mam ten konto bogaty. Tysiąc. Patrz, ile już tego mam. I tysiąc pięćset. Ja mam za chwilę dziesięć tysięcy będę miał tego. Ja pierdzielę. Teraz już się nie pomylę i tego na pewno nie odbiorę teraz. <laughs> Ile ja tych odznak mam, serio. Odbieraj się to. Nie wiem. Dobra, stoblinka. Podziękować. Ale tych odznak jest dużo. Może widzowie tych odznak po prostu nie będę odbierał, nie? Bo...
Gemy. Sobie plecy zepsułem. Mam taką wielką ranę na plecach. Gigantyczną ranę. No nie wiem, ile mam tych. Ile mam blinka, ale fajny sprayek. I zbliżamy się do tego, ale nie widzowie, nie widzowie. Odbieram oczywiście te tysiąc i właśnie teraz mamy dziesięć tysięcy. Jezu, chciałem powiedzieć pucharków. Punktów mocy! Znaczy nie, że jakbym to zbierał. No, no właśnie. Patrzcie to! Muszę sobie zrobić screena, bo nie wytrzymam. Dziękuję. I tak, tego nie będziemy na razie, tego nie będziemy odbierać. Wow. Tego nie będę odbierać, bo tak bym wybrał normalnie tysiąc, ale wtedy jakbym nie miał tego epickiego zadymiarza, ale w zasadzie wszystko sobie zobaczymy. Przetestujemy. Ja mam tyle tego do odbierania, przecież to, nie, to będzie tyle trwało, ja płaczę ten typów, nie? No nie wiem, czy mi się uda zrobić cały karnet, bo zostało kurde jedenaście dni. Pip, pip, pip. Ale fajne! A za chwilę zobaczymy sobie mój stan konta, bo ja mam tyle rzeczy. O Jezu, jeszcze tu mam. Dobra, może odbierzemy tą emotkę serduszko i dostać dropa serduszko, nie? I urodzinowy start drop, jak zwykle jakieś gówno wypadnie. To nie monety, nie, punkty mocy. I przeczytam sobie trochę komentarzy. Yy, słuchaj, czemu nie nagrywasz? Mam sto jeden gemów. Czemu nie nagrywasz odcinków z Fortnite'a? Ponieważ jak wchodzę na Fortnite'a, ogólnie mi cały czas ścina grę i w ogóle się nie da grać. Epicki! W ogóle ś- Ej, coś fajnego wypadło, tylko nie wiem co. W ogóle... Nie wiem, chyba... Nie wiem nawet co wypadło. Jakiś... Po prostu cały czas mi ścina, grać się nie da. No chyba jakieś jaja. Cały czas mi ścina. Czekajcie, za chwilę wejdę. No i po prostu się nie da grać, tak? O, widzowie, widzowie, widzowie. W ogóle w tamtym sezonie trzeba było pięćset takich. I teraz po tysiąc aż?
Ej, to dobrze mówiłem! Mam cały karnet! Ale tracę połączenie. Halo. Dobra, w tamtym sezonie ogółem trzeba było pięćset na cały czas jakby na te nagrody, a tutaj tysiąc sześćset. I jednak mam cały karnet, po prostu się pomyliłem. I nie wiem czemu, ale cały czas mi ścina. Nie mogę w ogóle... Gemów nie odebrałem. I mamy tysiąc monet. Aby mi znów nie wywaliło gry, bo nie chcę się dwudziesty raz wchodzi do Brawl Starsa. Jakieś gówno mamy. P, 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 p. P, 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 bum. Dobrze, rzadki. W ogóle nie wiem, co ja dostałem wcześniej z tamtego Star Dropa. Zobaczymy później. Chyba jakieś, nie wiem, jakiś gadżet czy coś. No tak dziwnie to brzmiało. Jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzach. Nowa ikona gracza. I za chwilę zobaczycie. Mamy tytuł gracza! Mój pierwszy tytuł gracza. Czy miałem już kiedyś, ale jakby ktoś jeszcze z was nie wiedział. Na starym koncie, bo na starym koncie miałem trzydzieści pięć tysięcy pucharków. Może tam więcej, na pewno więcej. No i po prostu mi usunęli. Legendarnego Stardropa nie będę odbierał. I mamy skin do Colette! Dziękuję. Aha, bo to odebrałem? What? What? Łatwo, łatwo. Pinku. Ale fajna. Ikona gracza. I odbieramy teraz tytuł! <laughs> Pierwszy. Jestem pierwszy, najlepszy. No i tak. Wchodzimy sobie tutaj. I tam, gdzie mamy tytuły. Tytuł. I mamy pierwszy. Sobie tak zrobimy. Pierwszy. Jakąś emotkę, bo mi się to nie podoba bardzo. Mój ulubiony zadymiarz, czyli... Aha, bo jeszcze nie ma kit. A dam to, bo mi się podoba. I Mortis, dobra. Więc jestem bardzo zadowolony, mam sto czterdzieści jeden gemów. No i cześć.